Hej, cześć siemanko, ja jestem Kubix, witam na moim kanale. Dzisiaj zrobimy samolocik z papieru. Potrzebna Wam jest jedna kartka A cztery zwykła, jak jest coś do ozdoby, na przykład pisaczek, linijka i długopis. Więc zapraszam. Weźmy, widzicie? Jakie to uparte? Zaginacie sobie jeden prosty róg. Taki tu. Zaginacie drugi prosty róg. O, pięknie. Teraz zaginacie taki wielki tutaj kancik. Trzeba przygniaździć. Drugi taki kancik. Zaginacie, widzicie? Tak samo tu dorównać. Teraz bierzecie, tu mniej więcej łapiecie gdzieś na środku. Zaginacie tak, żeby były równe połóweczki. Tu przygnieciecie. Tak, i tak to będzie Wam wyglądało. I teraz zaginacie jedno skrzydło, odwracacie na drugą stronę, zaginacie drugie skrzydło. I teraz to wygląda tak. Trzeba tu tak zrobić pięknie. I teraz można to ozdobić. Na przykład weźmy ten pisaczek i tu na przykład na boku narysujemy najłatwiejsze co rysować, czyli koło, w środku oczko i buźka. Można oczywiście zrobić sobie jakieś szlaczki. A, można zrobić proste linie. Można różnymi kolorami, nie wiem, można coś ponaklejać. A teraz test, jak to będzie latało. Widzicie? I tak oto zrobić najłatwiejszy samolocik z papieru. Jeśli wiecie, dowiedzieliście się czegoś nowego, to bardzo fajnie. Kliknijcie lajka do góry, łapeczki, to więcej odcinków z rzeczy z papieru. Ale subskrypcje to więcej odcinków z parków rozrywki. Dokładnie. Elo!